Niestety według tych najnowszych prognoz, które zostały niedawno opublikowane przez Międzynarodową Agencję Energetyczną, emisje CO2 w najbliższych miesiącach znów wzrosną, a to zdecydowanie utrudni realizację scenariusza prowadzącego do osiągnięcia neutralności klimatycznej, a co za tym idzie do zatrzymania wzrostu temperatury na określonym poziomie.
ONZ czy UNEP w szczególności zwraca istotną rolę na partnerstwa czy to biznesu, czy to miast, czy też i jednych, i drugich, na rzecz redukowania tych emisji. Tutaj pojawiają się różnego rodzaju klimatyczni liderzy zawiązujący sojusze, którzy mówią, że chcą słuchać tego głosu nauki, redukować te swoje emisje, osiągać cele neutralności klimatycznej, ponieważ dostrzegają w tym nie tylko kwestię zgodności z naukowym konsensusem, ale też pewną okazję ekonomiczną. I tutaj fakt, że wspierają to pewne trendy, które są związane chociażby z tym, że inwestycje w energetykę odnawialną czy efektywność energetyczną przyczyniły się do spadku cen energii z tych źródeł, no to sprawiają, że coraz bardziej tego typu inwestycje mają sens również ekonomiczny.
W jaki sposób dane, które są prezentowane w raportach ONZ-owskich, a szczególnie w zasadzie w raportach IPCC, przekładają się na polityki publiczne, na przykład na Europejski Zielony Ład?
To jest na pewno związek przyczynowo-skutkowy, czyli mamy raporty IPCC, które zbierają najnowszą wiedzę dotyczącą zmiany klimatu i w wyniku tych raportów została po raz pierwszy określona potrzeba międzynarodowego zaadresowania w ogóle skutków i konsekwencji zmiany klimatu. I w odpowiedzi na to powstała Ramowa Konwencja Narodów Zjednoczonych do spraw zmiany klimatycznej, czyli UNFCCC. I to ciało już na poziomie politycznym reaguje na tą wiedzę, którą dostarczają eksperci w strefie naukowej.
Myślę, że możemy oczekiwać, że w najbliższych latach dojdzie do takiego bezprecedensowego wzrostu przede wszystkim inwestycji publicznych. Będzie to przede wszystkim na skutek po pierwsze bezprecedensowych działań, również właśnie jeżeli chodzi o poziom przeznaczanych środków finansowych w ramach Unii Europejskiej na rzecz dekarbonizacji. Polska ma tutaj szansę po spełnieniu pewnych warunków, między innymi deklaracji tej neutralności klimatycznej do 2050 roku, być największą beneficjentką w Funduszu Sprawiedliwej Transformacji. Mamy wiele programów, których tutaj nie wystarczyłoby nam czasu, aby je wszystkie wyliczyć w ramach Tak zwanego Europejskiego Zielonego Ładu, które również będą udostępniane państwom członkowskim, samorządom na ich terenie, jak również przedsiębiorcom właśnie na finansowanie transformacji w kierunku bardziej zrównoważonego systemu elektroenergetycznego.
To samo mówi Unia Europejska. W ramach Zielonego Ładu mamy tak zwaną czystą energię dla wszystkich Europejczyków, dla wszystkich Europejek, w którym wskazuje się, że celem do 2030 będzie podniesienie efektywności energetycznej o 32,5% i drugim celem jest oczywiście podniesienie udziału odnawialnych źródeł energii. Ale bardzo precyzyjnie Komisja mówi energy efficiency first, czyli najpierw musimy zmniejszyć, zdusić tę energochłonność naszej cywilizacji, żeby cele klimatyczne były w ogóle w zasięgu naszej polityki, czy to na poziomie lokalnym, czy to na poziomie unijnym, czy globalnym. I tutaj bardzo ważne są działania miast, działania, które są często robione z biznesem.
Tych dróg inwestowania jest szereg. Ja bym wspomniał w tym momencie o takich trzech. No jedną z takich dróg, które firmy mogą robić, jest inwestowanie bezpośrednio na swoim terenie, wykorzystując dostępny na przykład obszar, czy to jeżeli chodzi o jakąś taką powierzchnię nieużywaną do tej pory na cele energetyczne, chociażby parkingi czy dachy fabryki, zakładu przemysłowego, do tego, żeby stawiać bezpośrednio już swoje odnawialne źródła energii. Drugim takim rozwiązaniem jest tak zwany PPA, czyli Purchasing Power Agreement, w którym firma, najczęściej koncern, realizuje z drugą firmą, w której deklaruje, że ma takie i takie zużycie energii, a druga firma obiecuje jej, że tyle a tyle energii wygeneruje z odnawialnych źródeł energii, oczywiście w innych miejscach, więc tutaj dochodzi do takiego zaspokojenia tych potrzeb energetycznych firmy, nie dosłownie, bo oczywiście ta energia trafia najczęściej wtedy do ogólnej sieci energetycznej, ale jednak dochodzimy powoli, ale konsekwentnie do neutralności klimatycznej prowadzonego biznesu.
Największą rolę, czy największe wsparcie potrzebne jest biznesowi jakby poprzez określenie stabilnych ram inwestycyjno-regulacyjnych. Widzimy, że nawet nie tyle same programy wsparcia i bezpośrednie finansowanie odgrywa tutaj największą rolę, ale ustabilizowanie ram regulacyjnych, ponieważ jest to tak naprawdę jedyna przesłanka, według której biznes będzie mógł rozwijać swoje strategie inwestycyjne czy strategie właśnie ograniczenia zużycia energii.
Do czego tak naprawdę potrzebujemy tych klimatycznych liderów biznesowych? To jaka jest ich rola w procesie transformacji energetycznej?
Jak pokazują przykłady Irlandii czy Belgii, emisja zielonych obligacji skarbowych przez te państwa zapoczątkowała poniekąd bardzo dynamiczny rozwój rynku zielonych obligacji korporacyjnych i samorządowych w tych krajach. No więc tutaj mamy taki przykład właśnie pewnego lidera, który daje dobry przykład, pokazuje, są takie instrumenty, można z nich korzystać. Poszerzyliśmy naszą bazę inwestorską, zdobyliśmy kapitał na zrównoważone inwestycje po bardzo korzystnej cenie. Róbcie tak samo. I rzeczywiście zarówno biznes, jak i samorządy to załapały. Problemem nie są pieniądze, problemem nie jest to, że my nie wiemy, dokąd zmierzamy. Problemem jest to, że brakuje nam cały czas konkretnych strategii i zarówno biznes, jak i samorządy w tym takim bardzo niepewnym otoczeniu strategiczno-regulacyjno-organizacyjnym muszą sobie jakoś radzić. I ci liderzy, jeżeli mają wystarczającą siłę przebicia, na przykład są wielką korporacją albo bardzo silnym samorządem lub też związkiem samorządów, mogą po prostu trochę poprzez metodą faktów dokonanych takie strategie po prostu tworzyć i dawać przykład innym.
Business of business is climate. <laughs>